Siema, z tej strony AdamekTVᴴ, a to jest kolejny odcinek z Zapytaj Adama, czyli odpowiadam w tej serii na wasze pytania, e, więc e, pierwsze pytanie i jedyne, które się nie powtarza, e, od Tasiolo. No więc może zaczynajmy. E, zrób dwadzieścia pompek, sorry. Nie. O więc następne, n-, następny człon pytania to e, co... Co zjadłeś dzisiaj na śniadanie? No więc jeszcze nic nie zjadłem na śniadanie, bo po prostu do, dopiero co z domu wróciłem, a ja się budzę, idę do, do, do szkoły, znaczy oczywiście ubieram się, budzę się i idę do szkoły. Co dalej? Mm, co z ogoleniem się? Myślę, tylko nie wiem, jak dokładnie by to miało wyglądać, żeby miał dla was dowody, że się ogoliłem. No więc napiszcie mi, jakby to miało niby wyglądać. I co, następny człon to rozbij sobie jajko na głowie. To co, widzimy się e, za chwilę i będzie mnie kamerował kolega. I jeszcze tylko tak wspomnę, że mam swoją koszulkę. No więc e, jest do kupienia e, w, e, w sklepie Kapsel. E, link do niego oczywiście w opisie. I co, e, widzimy się, gdy będę e, właśnie rozbijał sobie to jajko wasze na głowie, proszę. Jest? O, to, to mamy jajeczko! E, I nieudaną próbę.
Jajo.
No więc co, zaczynamy. O kurde. Ten mnie głowa boli. A.
Rękę. Fajnie rozbiło się. Oto
Ra razem z moją głową.
żółteczko.
E.
Tak, nic ci nie kapie.
Ała, boli to. A więc papa.
Hello.